Siemanko, jestem Szaman. Dzisiaj mam dla was gazety przedwojenne pisane w Anglii, Goreje Wici, już je pokazuję bardziej. Gazety te zostały napisane na uchodźstwie w 1944 roku. Ten egzemplarz pochodzi z Polskiej Biblioteki w Londynie. I jest to jeden z dwóch egzemplarzy, drugi jest podobno gdzieś w Stanach, w Kalifornii, ale nie słyszałem. Ten udało mi się wydobyć jakieś 5, może 7 lat temu i do tej pory mam na dyskach. Jest to 6 części gazet pisanych jeszcze na maszynie i chyba konspiracji albo i we wściekłości, z wiedzą, której już nie spotkacie. Ja będę starał się to czytać mniej lub bardziej dobrze, ale będę się starał. To jest napisane bardzo ciężkim językiem, jak widzicie. Jeszcze takim, no, sam nie potrafię tego określić. Między rozbiorowo a wojennym. O, dobrze, pierwszy wers. Goreje Wici, hej Słowianie, witeziów chrobrych rodzie cny, dziedzice ducha świętej rany, Masława sny to nasze sny. Słowiańska częsta wiara nasza, Swaroga święty znak. Nie nam judejskich znać Mesjaszy, nie woła, nas woła knaś Bogorzeł krak. Przebrała się już hańby miara, już się obudził polski lud. Czerwono spłynie Wisła szara, świat ujrzy drugi Wisły cud. Słowiańska częsta wiara nasza, tchórz marny kogo czyn przeraża. Niech dalej zdycha podły rab, pójdziemy sami w ślad mocarza. Dla mężnych róg Bogorła gra. Ciężkie te rymy mają. Słowiańska częsta wiara nasza. Od Karpat po Mierzeję Gdańską, od Wilna po Krępaku szczyt. Potężna wstanie moc słowiańska, zadłużnej Polski wstanie mit. Słowiańska częsta wiara nasza. Dobra, wróćmy do pierwszej strony. No jak widzicie, tutaj bardzo ciekawy jest język, bardzo ciekawe wyzwania są. No, za druga to za dróżnej, to też jest szczep słowiański, nie wiem jak to określić, ale no nie będę wnikał teraz. Ale naprawdę fenomenalnie jest to napisane. Znaczy, jak już wiemy, wtedy jeszcze nie przebrała się hańby miara, bo mamy co mamy. Jak wiemy, też nie obudził się polski lud, bo mamy co mamy. Ale wtedy byli bardziej odważni, nie tak jak teraz. Także no czytamy dalej. Druga strona.
Stój, posłuchaj, stój, posłuchaj, wielkie rzeczy prawią. Stój, boś szalony, rozum ci odjęto. Tam twoi bracia, oni tam krwawią, tam spoczął na laurach, mówisz, trud skończony. Stój i posłuchaj, nowy świat się rodzi. Strąć bielmo z oczu, już dzieło zaczęto. W pożodze wojny i krwawej powodzi, w samym jej łonie, nie gdzieś na uboczu. Stój i posłuchaj tej melodii śmiały. Pękają mury, kajdany rozgięto. Niewoli ducha hańby nam grały. Powstanie Masław, a za nim Mazury. Stój i posłuchaj, wróg w bólach się wije. Świt wolności dnieje, wolę o czyn zakuto. Polska słowiańska, Polska wielka żyje. Powraca sława, wielkość dzieje. Władimir. To był wiersz Władimira. No. Eunuchowi polskiej poezji. Tak? Eunuchowi. Dobrze czytam. Jezus, to będzie ciężkie. Poeto ty, znasz słowo. Poeto ty, znasz słowa moc. Słowa moce. I w rym je umiesz zakuwać. Ty ludzkości masz rozjaśnić noce, szczęście jej dawać, nad nieszczęściami czuwać. Ty po zapowiedzi potężnego czynu wędrujesz w zaświat, tam piękno malujesz. Dla piękna złudy, a nie dla, nie wiem, który pogardzisz, fabuły zakładasz i słowa rymujesz. Prawem fizycznym, prawem bezwładności tkwisz tu na ziemi, choć gwiazd wcielasz. Tych, co twych wykazań łakną, rzucasz bezradności. Wciąż zapowiadasz, tylko z odpowiedzią zwlekasz. A w międzyczasie płaczesz żałośliwie, rozdzierasz serce, to w bólu się wijesz. I wciąż boleśnie, gorzko i łykliwie umierasz, cierpisz, na końcu żyjesz.
Na parnaście myśli w szat ból ozdobi, łzy lejąc jeszcze rzewniej odpierania słodycze. Chwalisz wielkość człowieka, określiłeś w grobie, burząc i niszcząc z podstępu zdobycze. Patrz, dwa już tysiące tworzysz, patrz dwa już lat tysiące tworzysz tą kulturę, którą miał dawać 60 spokój szlachetnie. Mordom i zbrodniom służy za glazurę, prowadzisz ludzką do bramy zbydlęcenia. Ty w te dary Stwórcy dane tak obficie uposażony, zamiast mocą władać, tworzysz i stwarzasz wiecznie nowe życie, najskrytszych myśli tajemnice badać. Wedrzeć się w moce, które wszechświat tworzą, ludzkość twórstwem natchnąć, harmonią nakarmić, rozproszyć nędzę, o jej wiecznie grożą, ideał piękna zaś życiem zabarwić. Uczysz ich cierpieć, zaknąć w nieskończoność, u siebie nie da poza wolnością trwania. To twoja wielkość, wielkość uczności, od myśli poczęcia do woli zarania. Gdybyś zysk jędzą, po czym świata krwawego otacza, na rozkosz stwórstwa płynącego obficie, od dzieł uczonych do pługa oracza, zamieniał w bierności, natchnął życie. Cel zamknął z wieków przez wieczność tworzenie, stąpił za światów na ziemskie wyżyny. W wielkości czynu rodzi wolę i woli natchnienie, ducha wyzwoli z rąk rzymskiej gangreny. Stworzyłbyś dzieło tak potężnej miary, jakiej nic znając wieków w przeszłych czasy. Rzym, Egipt, Grecja, Babilon stary i pędzie Rembrandtów i dłuta Fidaszy. To był wiersz Bogusława z Bochna. Bardzo słabo wydrukowany, przepraszam. Nie jestem w stanie się doczytać nieraz i jest to hardkorowe. Następna strona, nie wiem, czy będę czytał. No tutaj się doczytam. Teraz nie będę czytał, jak będzie taki potem poszarpany. Zrobię wam screena.
I naprzód niech serce gna, w dumie a śmiało, z płuca zaczerpnij nowych sił, za mało. Dziś trzeba więcej, tak silniej, głębiej, goręcej. Runęły okowy, nie będziesz gnił, świt wstaje, zadróżna gra. Krokiem więc żwawym przestrzenie tnij, rozbrat z tchórzostwem i losem łzawym. Depcz podłe cielska ludzkości żmij, przed tobą przestrzeni i życia świt. Za tobą podłość i niecny zgrzyt, ty w nowe życie czynisz start, w nowej historczej twórczych kart. W twórczego dzieła rzeźbie znak, niech pierś faluje wolą czynią. Okuję. Ty pędzisz w przestworza jak wolny ptak, odwaga musi zwyciężyć strach. Odwaga, życie, tchórzostwo gnicie, twa przyszłość wielkości w męskich snach. Twa przyszła wielkość w męskich snach. Mirosław. No, fajne. To jest fajne. Także Mirosław już lepiej pisze. Gdy miecze przekujemy na lemiesze. To nie wiem, czy to nie jest jakieś, czy już tego nie czytałem. Następnego nie będę czytał chyba. Gdy miecze przekujemy na lemiesze. Gdy miecze przekujemy na lemiesze, Bóg ducha trwać będzie. Wrócimy moc legendzie, podniesie Polak święty ojców znak. Lech wróci sławny, wróci w ten Witeź Krak. I wróci sławny polski duch, zapłoną serca słowiańskie, dłonie mściwe pogańskie. Poszarpią sidła wraże, szczęściem się Polska rozgwarzy. Pierwolej niż krzyże znicze były wszak, Lech wróci sławny Witeź Krak. Gdy miecze przekujemy w lemiesze, za inne chwycimy oręże. Ducha małość zwyciężymy, również skrzydła białych orli ptak. Lech wróci sławny, wróci Witeź Krak. Popłynie w niebo pieśń zwycięstwa, triumfu ton, opowieść męstwa. Już stoczył bój o własną duszę, Polak już wstał i więzy skruszył. Już wstąpił naród w swych przeznaczenia szlak, wróci sławny, Lech wróci sławny, wróci Witeź Krak. Gdy miecze przekujemy na lemiesze. Autorem jest Śmieszko. To jest fajne. Następne nie wiem, czy podjadę do tego. Środka bardzo nie widać, jest tak długie.
A i tutaj jest doktryna pisana, także nie chciałbym wam może tego pisać. Polecam znaleźć to i przeczytać samemu. Polskość dzisiejsza. Ciężko jest się doczytać i nawet na tej kopii nieraz, gdzie tego jest. Nie będę wam czytał, jak na Anglików najeżdżają. Ja wam polecam przeczytać sobie samemu resztę. To każdy powinien przeczytać, bo tutaj jest na przykład bardzo ciekawa wiedza historyczna, której nie znajdziecie, bo ją wytegowywali. No, wiecie, o co chodzi. I nie wiem, czy to nawet tutaj w tym, bo jest 6 części, jak mówiłem tego. I Klątwa Boża, tak jest. Jest 6 części tego i słuchajcie, na przykład jest opisane, że tam w którymś roku było 100 tysięcy husarii i 10 klasztorów, nie? Ale już 50 lat później było 1000 klasztorów i tylko 1000 husarii, bo cała kasa szła na klasztory. I rocznikowo jest podane, kto ile zmieniał, jaki król to no, rozpierdolił, jak kościół wykupywał, no coś takiego, no jak niszczył Polskę, no po prostu, kurwa, no niszczył Polskę. Walczymy z katolicyzmem, hitleryzmem, komunizmem, faszyzmem, bardzo dobrze. Także to powinno być w kronikach, tego na razie nie będzie, bo to jest do tej pory no straszne nawet dla tych, bo to są dzieci tych, co to robili. Ale no nie przeczytam tego, to musicie sami po prostu dojść, bo niektórych rzeczy już chyba nie da się odszyfrować. Jak wam się spodoba, zrobię odcinek o drugiej części. Wiecznie zajmują umysł ludzkości, zgadnijcie jaki absolut. Także <clears throat> jeśli chodzi o Goreje Wici, to naprawdę to są mocne rzeczy tam opisane. Tam nie dla każdego to jest czytać, szczególnie jak jesteś widzem TVN-u albo jedynki i lubisz szczepionki. To nie jest dla ciebie, także nie polecam. Tak, wszystkich pozdrawiam. Na razie Szaman z tej strony. Elo, Goreje Wici.